Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry. <laughs> Od razu mnie rozśmieszyłeś. Wita Warszawa.
No nie no. Halo.
Mówię, że wita Warszawa.
Dzień dobry.
Dzień dobry, Józefie. Jak mogę tak do ciebie mówić?
No. No, co?
<laughs>
Ja mam tak na imię, nie? Ja mam tak na imię. Ja mam tak na imię.
Dzień dobry, August. Bardzo mi miło.
Dobry. A mi teraz mówili tu chłopaki, że ktoś tam z nieba dzwoni, będzie dzwonił, to z tego, z tych, kurde, z galerii.
Tak, to ja. Bardzo miło, że pamiętałeś. Tak, jestem z galerii. Reprezentuję kolektyw IDBA. Ja, moja dziewczyna.
Tego to?
IDBA.
Czego co?
<laughs> Jesteś niemożliwy. Wiesz, ja poruszam się wśród dużo napuszenia intelektualnego, a kiedy uderza mnie taka prawda, jestem bardzo miło zaskoczony i czuję się, jakby mi tu zatańcowała Shiva albo jakaś inna Matka Boska. Sobie, jedz sobie. Mam tutaj wodę, jedzmy, pijmy. Na zdrowie.
No więc powiedziałem, że będzie dzwonił, no i co?
Słuchaj, Józefie, krótka piłka. Ja do ciebie dzwonię, ponieważ...
Co?
Krótka piłka. Ja do ciebie dzwonię, ponieważ część mojego kolektywu, Helmut von Kluckenbaum, może słyszałeś, jest...
Kogo?
Nieważne, słuchaj, jesteś rozkoszny. Mój przyjaciel, partner w pracy, Helmut, powiedział mi, że istnieje pewna osoba zamknięta w zakładzie penitencjarnym, która robi sztukę. Która robi sztukę, która nas jara. Opisał mi pokrótce to, jaką sztuką ty się zajmujesz. Jest to malarstwo. I po prostu szukamy inspiracji, szukamy też aktorów, którzy mogli...
A to by tego, co to by ja by to po na ścianie pomazywali my?
Pomazywali, czy to ty sam zrobiłeś?
Ja bym pomazywali z tym, kurwa z tym, Piotrkiem.
<laughs> Jesteś rozkoszny. Słuchaj, tak, idzie o te malowidła twoje ścienne w twojej celi. Nie wiem, z kim to robiłeś. Jeśli robiłeś to we dwójkę, to oczywiście jesteście kolektywem, duetem. Ale chodzi...
My to z Piotrkiem tu robili.
Dobrze, tym lepiej, w kupie siła. W kupie siła. Jeszcze raz podkreślam, w kupie siła. To był protest? Czy to było próba? Czy to było jakiś rodzaj spowodowania jakiejś prowokacji w tym zakładzie penitencjarnym? Dlaczego to zrobiliście? Skąd ten...
Nie, my tu dali nam w stołówce dali nam kukurydzy.
<laughs> Kukurydzy, słodkiej kukurydzy. Ale kolby?
Kukurydzę!
Kukurydzę w kolbie czy z puszki?
W puszce.
Siedzicie w puszce, żrecie z puszki.
My to zjedli.
Już mamy...
My to zjedli.
Tak. I co było dalej?
I potem się w brzuchu zaświadrowało. A mi
<laughs>
wkurwiał mnie ten
Kto?
kurwa gad tu przy celi i żeśmy mu kurwa chcieli pokazać, nie?
Aha.
No i ten założył spodnie, kurwa się tu wypiął i poszło.
<laughs> Jesteś rozkoszny, niesamowity.
Poszło!
Czy to był... Jezus, muszę się skupić. Skup się. Czy to był... Czy to ma jakąś formę martwej natury? Czy to są jakieś napisy? Boże, mam burzę mózgów. Czy masz tego fotografię? Boże, o co jeszcze chcę spytać. Jak to wygląda? Dobra, najprościej. Bo ja tego nie znam, ja tego nie widziałem, ja tylko słyszałem i to mnie rozjebało.
My to powycierali.
<laughs> Czy to ma formę zamkniętą? Czy to wylewa się przez celę? Czy to jest symbol, czy to jest po prostu maz? Co też jest okej.
My to powycierali.
Okej. Okej. Jakie to jest duże?
Bo nam przyszedł gad i pałami wpierdolił.
O, słuchaj, za sztukę się płaci. Ja dostałem nieraz w pierdol. Tak. Może nie pałami,
Zasranie?
nie za sranie, za granie, za występowanie. A buty mają ciężkie. I bardzo to boli.
Buty nam dali tu z te z fabryki poprzecinane, co nie wyszli z defektem do dystrybucji i poprzywozili buty więźniom te, które z fabryki nie sprzedane byli.
Rozumiem. Słuchaj, kiedyś to się skończy.
My teraz nosimy.
Kiedyś to się skończy i ci, co są pozornie słabsi, zwyciężą, między innymi przez sztukę. Dobrze, czy to był jednorazowy akt dla mnie wybitnej sztuki? Czy to był po prostu rodzaj performance'u? Czy wy to powtarzacie? Czy to jest cykliczne? Czy ta kukurydza...
Wtorki!
Jeszcze raz?
Wtorki!
Wtorek.
We wtorki!
A dzisiaj mamy?
Wtorek!
Czy to jest przypadek? Nie sądzę.
Bo podadzą kukurydzę.
Powiedz mi, czy jest szansa, kiedy ty wychodzisz? My szukamy teraz ludzi.
Ja nigdy nie wychodzę, bo tu mam teraz pełen komplet, dali mnie to dożywocie.
O, szajse.
A ty mi tu przyjdziesz na widzenie?
Ja z wielką chęcią. My w ogóle otwieramy się na rozmowę.
Ty przyszli na widzenie?
Słuchaj, ja chętnie przyjdę, ja zobaczę, jak to robisz, zobaczę fotografię, możemy razem to zrobić, tylko ja nie wiem, czy mnie wpuszczą tam do ciebie, do tej klatki lwa.
Kiedy pieniążki by przyszli?
O to się nie martw. Słuchaj, znajdą się pieniądze na kostiumy, znajdzie się też jakaś twoja dola. A ile byś oczekiwał? Co to jest dla ciebie dużo?
<laughs> Nie, bo ja bo no, by mi dał to ze 25 zł.
To jest do zrobienia, dam ci nawet 50 złotych. Jeśli...
O!
<laughs> Nie ma problemu.
Piotrek! <laughs> Piotrek! O, na 50 zł!
Będą pieniądze. Ja, mamie. Słuchaj, jeszcze jedno pytanie. Ja bym to chciał włożyć do katalogu, bo zbieramy różnych ciekawych ludzi. Czy ty masz fotografię tego, co ty zrobiłeś z tym Piotrkiem? Mówimy o tym konsekwencji jedzenia kukurydzy z puszki w puszce.
Ha, ha, ha.
Masz fotografię?
Co?
Czy masz fotografię tego dzieła?
Nic tutaj nie mamy, tylko długopis.
Rozumiem. Ja przyniosę sprzęt. Ja pewnie wpadnę do ciebie z kolektywem. Oni by wszyscy chcieli cię zobaczyć, poznać ciebie, twoją historię. Czy ty widziałeś...
Babu? <laughs> A baby przy tych, kurwa, nie, baby byś tu nie przyprowadził.
Czy ty... <laughs> Jesteś rozkoszny. Po raz trzeci to mówię, ale będę to powtarzał.
Baby, kurwa, byś nie przyprowadził.
Słuchaj, do puenty. Kiedy możemy się spotkać? Kiedy ty możesz być jakby w tej aktywności twórczej, jeśli wiesz, o czym mówię? Czy ja mam przynieść trochę kukurydzy?
Ha! We wtorek.
We wtorek, no tak. We wtorek za tydzień u ciebie, okej?
<laughs>
Jestem we wtorek. Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę. Także trzymaj tam i wybuchnijmy. <laughs> To też jest dobre. To mi się też bardzo podoba. Słuchaj, ja ci podeślę, nie wiem, czy ty masz odtwarzacz DVD. Chciałbym ci podesłać film McQueena, który moim zdaniem był postać, którą odgrywa tam Michael Fassbender, był wzorowany na tobie. Wszystko jest wtórne, okazuje się wobec ciebie.
Mogę ci to podesłać.
Ja bym mu powiedział, żebym mu wpierdolił, ale jakby mi nie weszło do celi, to bym go kurwa łeb ukręcił.
Widzę to, wszystko to widzę.
<laughs>
Gdzieś byśmy świecili na to, albo nie. Jak myślisz? Jakim światłem byśmy to świecili?
Jakby mi to jest kurwa ta LED, główka z tym, kurwa z tym. Jak tam tylko kurwa są dwie jarzeniówki w tym, w kiblu.
Mhm. Okej. Dobrze, my możemy coś przynieść. Dobrze, nie przedłużając. Życzę ci spokojnego dożywocia, dopóki nie przyjdę.
A kiedy?
Za tydzień we wtorek.
Kiedy?
Za tydzień we wtorek Kukurydza Show. Widzimy się. Widzimy się. Nie odpuszczę. Trzymaj się i smacznego. Pozdrawiam.
Do widzenia.
<laughs> Do widzenia.